Siemanko, witam was ponownie w Gothicu edycji rozszerzonej. W odcinku szóstym, tak, to jest szósty odcinek. No i oczywiście dawno nie było odcinków, miałem przerwę. No tak bywa, nie będę oszukiwał, że coś tam taki jestem, wiecie, taki zapracowany, że nie znajdę godziny dziennie na nagrywanie czy coś. No w sumie też nie miałem jako tako czasu zbyt wiele, ale ogólnie to nie miałem jakoś chęci do nagrywania i motywacji. A czasu, tak jak mówię, też troszkę nie miałem tak za bardzo. Znaczy się, no, zawsze można znaleźć czas, jeśli się tak bardzo chce, ale jednak tego czasu nie jest za dużo. No i dobra, przez to, że tyle nie było czasu odcinka, to muszę sobie zobaczyć, co tutaj robiliśmy ostatnio. Przed odcinkiem patrzyłem już, ale chwilka, zobaczę tutaj questy. Dobra, czekajcie na chwilę, przestanę mówić, żeby się skupić. Aha, dobra, pamiętam, co robiliśmy w poprzednim odcinku. Otóż w poprzednim odcinku znaleźliśmy tego cienia koło wolnej kopalni. No ja pamiętam jeszcze, gdzie on był. Ale pamiętam, że miałem problem, żeby go ogólnie ubić. I tak, dobra. Skoro jest już ciemno, to może po prostu pójdę do chatki i... No i się prześpię do rana, żeby było z powrotem widno, bo tak nawet na nagraniu niezbyt łapię. Troszkę ciemny obraz, wiecie, o co chodzi. Znaczy dużo osób ma z tym ogólnie problemy, że im nie łapie jakby... Znaczy, że mało widać, jeśli grają w Gothica, a jest akurat tam ciemno. No i dobra. Mam nadzieję, że nic mi nie zrobi. Potem już wam powiem, co zrobię. No dobra. Już wam mówię, co zrobię. Ale to oczywiście potem, bo teraz jestem za słaby. Otóż potem można tego krzykacza pobić zwyczajnie i zabrać mu tą chatkę. Bo coś tam było, że sobie jakoś, nie wiem, na nielegalu ją wziął, czy coś takiego. Nie pamiętam, ale tak. Ogólnie to, tak jak mówię, jestem jeszcze troszkę, no nawet nie troszkę, tylko bardzo słaby. Mam dopiero pierwszy poziom. No i dobra. Może wyjdę po prostu za nowy obóz, aby co nieco sobie podekspić, czy coś na jakiś tak, no wiecie, na jakichś bardzo słabych takich potworach. Ale tak ogólnie włączę sobie stoper, bo zapomniałem oczywiście na początku odcinka. No, tak postanowiłem, że jakoś nie będę robił długich odcinków, bo to Mija się z celem. Najlepiej jest robić odcinki takie, no, po 20 parę minut. Zresztą o tym nieraz mówiłem.
Hej, ty! Masz ogromne szczęście. Postanowiłem dać ci drugą szansę. Ale tym razem postaraj się tego nie spartaczyć. Idź do Ryżowego Księcia, a potem roznieś wodę wszystkim zbieraczom. Ja...
Aha, dobra, bo nie pamiętam w sumie, czy tego questa spieprzyłem ostatnim razem, czy coś.
Witaj przy... To nie było zbyt mądre.
Ale zobaczymy teraz.
Może się do...
A co możesz mi zaoferować? W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Kurde, miałem do niego pójść, a on mi tutaj nic nie chce powiedzieć.
To nie mój problem. Witaj przy...
Nie wiem, a czekajcie, chyba że ja mam tą wodę po prostu. Dobra, zobaczymy.
Witaj.
Przysyła mnie
Aha, dobra, mam przy sobie.
To nie było zbyt mądre.
No czyli tak, musimy wszystkim rozdać tą wodę, iść do tego typa z powrotem.
Dzięki.
Taki bezsensowny quest.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
No każdy, kto grał w Gothica, tego questa zna.
Witaj. Przysyła mnie Lewus. O, dzięki.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Dobra, ja te kwestie przewijam już, bo po co słuchać tego samego od wszystkich.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Ja w ogóle troszkę przez ten czas się odzwyczaiłem od gadania tak jakby samemu do siebie,
Witaj.
Lepiej się do tego nie mieszać.
bo do mikrofonu.
Przysyła mnie Dzięki.
Tylko szkoda właśnie, że tutaj te animacje oni pokazują, bo widziałem właśnie, że na przykład w Mrocznych Tajemnicach to te animacje, jak oni piją tą wodę, to pousuwali.
Witaj.
Tak mi się wydaje przynajmniej. A tutaj trzeba czekać zwyczajnie. No i tak jak mówię, dawno nie nagrywałem, więc mi się plącze język, ale powinno to minąć z czasem.
Dzięki.
No w najbliższych odcinkach pewnie będę starał się już...
Witaj.
No, znaczy teraz się też staram, ale niezbyt wychodzi. No pół roku nie gadać do mikrofonu, no to idzie się odzwyczaić, ale nie gadam już na ten temat, bo to bez sensu.
Witam.
Dobra, ale no w sumie o czym innym gadać, jak tutaj nic nie robię aktualnie, tylko roznoszę tą wodę.
Dzięki.
I który to był, ciekawe. Szósty chyba zbieracz.
Witam.
Nie wiem, no ale może po prostu jak nam się skończy woda, to będę wiedział, który to był.
O, dzięki.
No i taki odcinek nudny na początku.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Może potem się coś stanie ciekawszego, jak pójdę ekspić.
Witaj. Uważać na to, co
Ja tak jak mówię, nie pamiętam, co tutaj jest zbytnio do zrobienia. No, zdaję sobie z tego sprawę, że to jest dopiero szósty odcinek i nie zrobiłem do tej pory zbyt wiele w związku
W historii musi być jednak ziarno prawdy.
Witam.
z tym.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się zbyt mądre.
Dlatego tutaj pewnie mam masę questów do zrobienia i tak jakby się nie skupiam na tym, co robiłem lub czego nie, tylko po prostu chodzę, zbieram questy, robię je, trochę expię. No, teraz troszkę tak zacząłem robić i w planach mam dalej, żeby tak właśnie zrobić,
Wit. Przysył.
To się chyba nigdy nie skończy.
bo nie wiem, czy w edycji rozszerzonej też, ale w zwykłym Gothicu, żeby być silnym, to jest kwestia po prostu no, nabijania expa i wydawania punktów nauki, oczywiście na siłę właśnie, co ciekawe w Gothicu 1, ja kiedyś tak grałem w takich dawnych dosyć latach w Gothica 1, jak zaczynałem, to dobra, już wam mówię, zrobię zapis tylko.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu. Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych. Jeśli myślisz, że takie sprawy załatwiało się.
No to właśnie wtedy odkryłem samą taką metodę, chociaż metodą tego nazwać nie można,
Przysyłam. O.
Uważać na to, co mówisz przy obcych.
że wystarczy, grając oczywiście wojownikiem, ładować po prostu punkty nauki w siłę i bez problemu przejdzie się wtedy tą grę.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
No i tak w połowie już tej gry, Gothica, no to jesteśmy po prostu wymiataczami takimi, bo wszystko po prostu pokonamy.
Witaj. To się chyba nigdy nie skończy. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Już w połowie tej gry, ładując, przypominam, tylko w siłę, w żadne tam nawet walki bronią.
W tej historii... Myślałem, że... Hej, ty! Dobra robota! Może będą Widzę, że jesteś wprost stworzony do tego zadania.
No i dobra, w sumie no to jest efekt, jakiego chciałem, że on do nas się przyczepił, że tam będziemy roznosić wodę i cały czas. Otóż plan jest taki, że potem tego lewusa można bez problemu pobić i zyskać expa. I pamiętam nawet, że ten ryżowy księciu miał jakąś spoko nawet broń, oczywiście na początek, bo normalnie to jest gówniana.
Mam już dość tej...
Ale taką broń posiada, chyba że już w tym modzie zmienili to.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Witaj.
Aha, dobra.
Inni nie powinni wiedzieć.
Aż mi się coś przypomniało, chociaż... No bo tutaj szliśmy z tą kosą do tego obozu i właśnie on się zbagował, nie chciał nas dalej prowadzić. To mi się właśnie to teraz przypomniało, a ten odcinek nagrywałem jeszcze w styczniu. Także miałem prawo zapomnieć. Ale tak, tutaj widzę krwiopijców, z którymi teraz, na chwilę obecną, na pewno nie dam rady. No i tak się zastanawiam. Ścierwojady są też, ale czy z nimi dam radę, to szczerze mówiąc nie pamiętam. I nie mam pojęcia. Zapis oczywiście to jest podstawowa rzecz, jaką należy wykonywać. Jeśli to ścierwojad zwykły, to pewnie nie damy rady, ale jeśli młody ścierwojad, no to No, tak jak myślałem, ścierwojad, czyli nie damy rady. Także nie ma co nawet podchodzić do niego. No, chyba pójdziemy po prostu dalej przed siebie i porozglądamy się za wszystkim. Bo nawet w starym obozie chyba nie byłem, albo mi się wydaje tylko. W sumie to naprawdę nie wiem, nie pamiętam, także nie będę gadał głupot. No i tak, z kosą przyszliśmy tutaj, a nie wiem nawet którą drogą. Tutaj mamy jakiegoś... O, bandzior. No to ciekawe, co on powie. No, w sumie nic. I tak, następne ścierwojady, tylko czy zwykłe, czy młode, to nie wiem. Dobra, zwykłe. To nawet nie podchodzę do nich. I wróćmy się w takim razie, kurde, do starego obozu. A tutaj już tak się zaciąłem, bo boję się, że zginę, a chociaż robiłem niedawno zapis, ale no zapisów nigdy nie za wiele. No ale tak, i tak do starego obozu bym musiał iść prędzej czy później, skoro nie daję rady z potworami, nawet na początku. No to nie mam co nawet z nimi walczyć na siłę, tylko po prostu zacznę jakieś questy robić. W nowym obozie mam właśnie jakieś questy i chciałbym zrobić tego questa, chociażby z tym zagubionym cieniem, którego tam znaleźliśmy ostatnio przy wolnej kopalni. Ale no na chwilę obecną, tak jak mówię, nie daję z nim rady i muszę się zająć innymi questami. No nie wiem, na początku tak jest zawsze ciężko. Nie wiadomo co robić. Po prostu trzeba nabijać expa. No i dobra, nie wiem czy tędy przechodziłem, tak jak mówię, po raz setny nie pamiętam. Także mogą mnie zaczepiać ci strażnicy. Dlatego robię zapis w sumie przed spotkaniem z nimi. Hej chłopcze, dokąd zmierzasz? Do starego obozu? Może widzę błysk w twoich oczach? No, nie zrozumiem jakiego błędu. Kurczę, miesza mi się język, ale tak, mianowicie chodziło mi o to, że nie mogę dołączyć już do starego obozu, bo wybrałem. Znaczy jestem aktualnie, no, kretem, a w tej modyfikacji jest tak, że jak się jest kretem, to no to jest się już przynależnym do nowego obozu.
A ty?
Diego powiedział, że mam się z nim spotkać w obozie.
W takim razie...
Dobra, ci strażnicy nam nic nie powiedzą ciekawego, no możemy tylko tutaj wejść, ale questy jakieś i tak powinniśmy móc powykonywać.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
I tak, dobra, pogadamy sobie z Diegiem, bo to jest pierwsza osoba, z którą warto pogadać.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Opowie...
Nie ma za bardzo o czym mówić. Jest nie do sforsowania.
A co się stanie, jeśli po prostu spróbuję stąd wyjść?
Ostatni, który tego spróbował, dotarł na drugą stronę jako trup. Przez to Tak.
Jeśli...
No, nigdy się nie wydostaniemy. Dobra, te teksty słyszeliśmy już w zwykłym Gothicu jedynce.
Trzymaj się.
No i tak jak myśl... Dobra, czekajcie.
Pewnie.
Tylko ludzie Gomeza.
Muszę się dostać do zamku. Mam list do arcymistrza magów ognia.
I myślisz, że wpuszczę cię tak po prostu do środka, żebyś oddał list i zgarnął nagrodę?
Tak.
Dobra, pokaż ten.
Nie ma mowy.
W porządku.
No i tak, chyba musimy go przekupić po prostu. Nie wiem w sumie, czy dobrze jednak, że tutaj przyszedłem, skoro... O nie.
Hej, kole.
Dobra,
Oho! Powiedz do...
każdy zna Wrzoda, także z nim nawet nie ma sensu zostawiać rozmowy. No dobra, zobaczę, czy jednak są jakieś questy do
Jak leci?
Nie najgorzej.
wykonania tutaj.
Człowiek, który umie dobrze gotować, ma tutaj wielu przyjaciół. Chcesz może trochę Mógłbyś coś dla mnie zrobić.
Dzięki. Co takiego?
Założę się, że lubisz sobie dobrze podjeść. Opracowałem właśnie nowy przepis. Potrawka z chrząszcza a la snaf, z ryżem i grzybami. Dostaniesz ile tylko zechcesz, ale potrzebuję jeszcze 3 chrząszcze i parę piekielników. 5 powinno wystarczyć.
Brzmi nieźle.
Zatem idź i przynieś mi potrzebne składniki. Poprzedni człowiek, którego wysłałem, nie wrócił. Zapewne uciekł do nowego obozu.
Gdzie mogę znaleźć te
Wszędzie, gdzie walają się jakieś odpady. Poszukaj w opuszczonych chatach przy zamkowych murach. Tylko niech cię nie odstraszy ich paskudny wygląd. Po ugotowaniu są całkiem smaczne.
Gdzie znajdę?
Wyjdź z obozu przez południową bramę. To ta pod zawaloną wieżą.
Dobra, to wszystko wiemy.
Kim był
Nazywał się Nek.
Dobra. O informacjach tych nie będę go zagadywał, po prostu idę po te składniki. W sumie to i tak exp potrzebny, więc nie ma zbytnio do rzeczy, co ja tutaj robię. Ważne, żeby doświadczenie wpadało. No i dobra, mam znaleźć opuszczoną chatę przy zamkowych murach. No dobra, jest. Już się bałem, że zwyczajnie usunęli twórcy moda tą chatę, ale tak źle to by nie było. Także zapisujemy grę na wszelki wypadek, bo z tymi chrząszczami to mogą się dziać różne cyrki.
Nie.
No spieprzaj, no, rzut. Dobra.
Bo właśnie co ja miałem powiedzieć na temat tych chrząszczy. Aha, no bo tutaj zawsze był problem, bo tych chrząszczy nie da się po prostu trafić w żaden sposób. No jakoś dwa cudem trafiłem, no już trzy cudem trafiłem. A więc zbiorę sobie te mięso tych chrząszczy. Dobra, no teraz, no nakierowałem.
Zdecydowanie.
No kurde. Wrzód nie daje spokoju, tak jak wiecie. Więc na niego nie ma żadnej rady, chyba że mu spuścić łomot. Po prostu, no i tak. Czwarty chrząszcz powinien być, chyba że miało być trzy. Sprawdźmy to. Aha, trzy chrząszcze. No, czyli mamy odpowiednią ilość. Ja tu widzę w ogóle skrzynię, której nigdy jakoś specjalnie nie widziałem. Chyba że trzeba po prostu... A nie, nie trzeba otwierania zamków umieć. No, sakieweczkę mamy. 10 bryłek rudy w środku. No tak jak wiecie, w zwykłym Gothicu. Kurde. No ja to mam łeb. Mówię 10 bryłek rudy, a tu jakieś 10 gwoździ. No czyli widocznie nie tylko ruda jest w tych sakiewkach, ale wiecie, o co mi chodzi. Kurde, ten się obrócił znowu, już myślałem, że chce mi coś powiedzieć. Aha, i zgubiliśmy wrzoda, no to w sumie dobrze. I mamy tutaj te grzybki, tak, piekielniki. Tutaj nazywają się niektóre gorzki chleb, także no, mylące to było dosyć. Nie pamiętam, ile tych piekielników miało być do końca. Ale po prostu je pozbieram, zaraz sobie mogę sprawdzić. Tutaj oczywiście są kretoszczurki, które no szczerze to nie wiem, czy pokonam. No kurde, kretoszczura nawet nie pokonam. No czyli zrobimy taki deal, że uciekniemy im jakoś. Taka cwaniacka metoda, że tak powiem. Tutaj... Aha, bo nie, bo mi się coś przypomniało w sumie. No kurde, chodźcie tu. Znaczy w starym obozie był taki koleś z bractwa, który nas tam może zaprowadzić. I właśnie idzie drogą obok, no tą tutaj i z nim można nieźle podekspić. Właśnie tak w ramach ciekawostki mówię. I można było po prostu zwabić te kretoszczury do niego, jakbyśmy z nim szli. Nie wiem, czy się da już, skoro dołączyliśmy do obozu. Ale no, jednak spróbuję w następnym odcinku być może. I mamy tu oczywiście tego strażnika. 10 bryłek rudy ma i ten swój amulet. <clears throat> Oczywiście grzybki też są.
No i tak w sumie moja metoda zadziałała. No pewnie ktoś kiedyś wymyślił ją przede mną, ale już pomińmy to. No ale kurde, kretoszczurki dalej tutaj są. Znaczy przyszły. Ale chyba problemu nie będzie, żeby im uciec. No tak myślałem. Zapis gry zawsze warto zrobić, tak jak mówię. I piekielniki sobie możemy zebrać. Kurde, ten już w ogóle mnie goni. To mały fail się szykował. No jakoś niechętny do ataku na mnie. No spoko, ja się nie obrażę, skoro nie chce mnie atakować. Ja tutaj i tak przyjdę z tym typkiem, o którym wam mówiłem przed chwilą. Tym z obozu bractwa. No to z nim podekspimy troszkę, wydamy punktów nauki potem. No i będziemy coraz silniejsi. Tak, już zapomniałem, jak to zasycha w gardle.
Nic dziwnego.
To lepiej uważaj. Poza murami jest.
No, jest niebezpiecznie. No więc co ja mówiłem, że zapomniałem już jak to jest, jak zasycha w gardle przy dłuższym mówieniu. Ale teraz to wszystko wróciło, bo nagrałem odcinek następny po długiej przerwie, bo znaczy, a dobra, mniejsza z tym, każdy kto sobie chce, to może sprawdzić, ile trwała ta przerwa. No bo była jakoś od lutego, a teraz jest sierpień, no ale o tym chyba nie muszę wspominać. No to, o kurde, to ten kanał mam już 1,5 roku, nawet może troszkę dłużej. No to sporo już.
Mam przy sobie rzeczy, o które prosiłeś.
Świetnie. Teraz muszę je tylko wrzucić i za chwilę potrawka będzie gotowa. Zaczekaj.
Dobra, ja tutaj się musiałem wody napić za ten czas, także była chwila ciszy.
Powiedziałeś, że mogę dostać tyle potrawki, ile tylko zapragnę.
I dotrzymam słowa! Proszę, weź te trzy porcje.
No i w sumie dobrze, mamy tą potrawkę, ale nie tyle mi chodziło o potrawkę, co o expa. No kurczę, 195 expa jeszcze do następnego poziomu. Wypadałoby zdobyć ten poziom w tym odcinku. A w ogóle czekajcie, bo ktoś mnie może tu w ogóle nauczyć siły czy czegoś. No na pewno ktoś może, ale obawiam się, że jeśli dołączyłem do nowego obozu, już jestem tam przynależny, to tutaj mnie nikt nie nauczy. I tak sobie pogadam z innymi tutaj ludźmi, także może się uda zdobyć ten poziom w tym odcinku. No i z kim by tutaj pogadać?
Mamy Fletchera, który
Hej, ty!
Jeśli chcesz się pozbyć swoich pieniędzy za ochronę, wybrałeś zły,
nam może coś powie.
Tak?
bo mnie tu nie.
Czyżby? A gdzie jesteś?
W tej chwili siedzę w zamku przy ognisku i popijam piwo.
To jakim cudem z tobą rozmawiam?
Nek gdzieś zniknął. Zwykle to on patroluje ten rejon. A dopóki nie raczy się tutaj zjawić, Torus kazał mi mieć oko na wszystko.
Wiesz, gdzie się podziewa Nek?
Nie, i raczej się tego nie dowiem. Jeśli komuś coś o tym wiadomo, to pewnie tutejszym kopaczom, a zwłaszcza ze mną, bo wiedzą, że brzydzę się ich robotą. Założę się, że podśmiewają się ze mnie za moimi plecami.
Ale dlaczego nie zbierasz pieniędzy za ochronę?
Nek zebrał już, co było do zebrania. Więcej z nich nie wycisnę.
Chodzi o Neka.
Tak? Co? Gdzie on?
W innym, lepszym świecie.
O cholera! To znaczy, że będę tutaj tkwił do końca życia. Miałem nadzieję, że ten bęcwał jednak wróci. Teraz mam kłopot.
Jaki problem?
Jestem winien Skatiemu nie lada sumkę. Kiedy dowie się, że przejąłem działkę Neka, będzie mnie nachodził codziennie.
Aha, może mogę ci jakoś pomóc? No tak, czy dam radę znaleźć kogoś na jego miejsce? No i tak, ogólnie rzecz mówiąc, to... No to nie wiem, czy dam radę wykonać tego questa, tak jak mówiłem, bo jestem przynależny do nowego obozu. Ale kurde, pamiętam, że ten typ chciał amulet tego Neka, który mam przy sobie teraz. No gdzieś tu pewnie jest. Aha, no mam na sobie, czekajcie. Ja go miałem założonego. Aha, myślałem, że jak go zdejmę, to mogę mu go dać. No ale nie wiem w sumie, może ten amulet jest nie do oddania w tej modyfikacji. No i tak, mamy tu ogólnie jeszcze troszkę ludzi do pogadania, ale ja już kończę odcinek, bo tak jak mówiłem, przerwać odcinek można w każdej chwili, a kiedyś robiłem odcinki po 30-40 minut, bo mi szkoda było przerywać. Ale były mało oglądane, bo jednak 30-40 minut to jest długi czas i niewiele ludzi ma na tyle czasu i chęci, żeby oglądać takie długie odcinki. Także ja tutaj kończę odcinek i z góry dzięki Wam za oglądanie. No to był pierwszy odcinek po przerwie i zachęcam Was do oglądania następnych odcinków. No i na sam koniec powiem, bo muszę to powiedzieć, ja tego moda tak naprawdę nie znam i niezbyt go jeszcze ogarniam, także jeśli macie jakieś rady, to piszcie mi je, to się będę do nich jak najbardziej stosował. Bo samemu no wszystkiego raczej nie odkryję, a tak jeśli ktoś mi powie, to To będzie fajnie.
Ludzie zawsze gadają.
No i dobra, nie przedłużam już. Odcinki powinny się pojawiać regularnie, znaczy na siłę nie będę nagrywał, ale jednak jakieś tempo wrzucania tych odcinków będę starał się utrzymać i jakąś w miarę regularność.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej. Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
Także, jak mówię, nie przedłużam już, piszcie mi rady, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie, ale o tym nie muszę chyba wspominać. No i po raz trzeci powiem, że nie przedłużam, także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie.
Ludzie zawsze gadają.